Nie jesteśmy sukami, chyba że znajdzie się policjantka płci żeńskiej. Czy właśnie policjant mnie zgasił? Czy on właśnie powiedział, że ja mam autyzm i A D H D? Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Lekos i dawno mnie znowu nie było, niestety, ale już powracamy. Raczej teraz będą filmiki regularnie. Przepraszam, że wtedy nie nagrywałem przez ostatni miesiąc, ale po prostu mi się nie chciało. Dzisiaj będziemy prankować policjanta tekstem piosenki Peja dziewięć dziewięć siedem. Możemy mieć trochę problem po tym odcinku, ponieważ może do mnie policja przyjechać pod dom, tam pod bramę i nie będzie fajnie, bo mogą po prostu namierzyć moje I P. No, także zapraszam. Jak widzimy, napisał już do nas: witam obywatela. Także do niego napiszemy coś miłego, że fajnie, że coś tam bla bla bla. No dobra, napisałem po prostu witam, tak? O, nam coś odpisuje, czekajcie chwilę. A no dzień dobry nam odpisał. Więc teraz zaczniemy już pisać ten tekst piosenki. Także ja już napisałem wstęp.
Marzę o tym, żeby móc na widok policjanta odetchnąć z ulgą i pomyśleć, że jestem bezpieczny.
Wysłaliśmy i czekamy na odpowiedź. Jak widzimy, odczytał już. Uhuhu, grubo, grubo się zaczyna. Nie musisz marzyć, tak jest. O, uhuhu. Piszemy dalej. Już sobie tutaj napisałem,
dziewięć dziewięć siedem, ten numer to kłopoty.
więc wysyłamy. Czekamy dalej na odpowiedź. Ciekawe, co, co odpisze. Kłopoty, jeżeli użyjesz w nieodpowiednim do tego celu. Uhuhu, ale zgasił.
Gdy wydarzy się incydent, to pojawia się konfident.
Wysyłamy i znowu czekamy na odpowiedź. Gdy pojawi się problem, każdy ma prawo się skontaktować z nami. Cze- czemu? Czemu ciągle te minki wysła? Ja, ja go nie rozumiem. Dobra, piszemy dalej.
Dzwoni dziewięć dziewięć siedem i wszystkich sprzedaje. Przyjeżdżają kurwy męty, jebane suki.
Uuu, to, to już będzie naprawdę ostre. Sprzedawać to można na bazarku rzeczy. Uwaga, co dalej tu? I dalej piszę. Ciekawe, co on tutaj napisze. Nie jesteśmy sukami, chyba że znajdzie się policjantka płci żeńskiej. Uhuhu. Ja cię...
Śmiecie, psy, pierdolone kupy gówna. Wygarnę do nich z gana, to moje marzenie.
Uff, zaczyna się naprawdę ostro, nie powiem. Kupy gówna to może twój pies stawiać. No, albo ty, jeżeli nie umiesz korzystać z toalety poprawnie. Wow, teraz już w ogóle pocisnął mnie. Nie, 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 ja się tak nie będę. Uwaga, dalej coś, on ciągle coś pisze. Czekajcie, muszę coś jednak zrobić z tym. No ale cóż, nie zabronię marzyć. Dobra, piszemy.
Pierdolę konsekwencje, areszty i więzienie. Jak siedzieć, to kurwa, za coś konkretnego.
Uhuhu, to już będzie w ogóle. To już będzie masakra, nie pier...
O, bo ci się rodzina powiększy. Czy właśnie policjant mnie zgasił? Teraz my do niego napiszemy to. Czekajcie, on, zanim ja coś wysłałem, to on coś do mnie jeszcze pisał. Czekajcie, w twoim przypadku to się siedzi za coś konkretnego. Nie napisałem teraz wiadomo.
Tego sprzątnęłeś psa, nie pierdolisz się kolego. Lądujesz w areszcie, masz ich wszystkich w dupie.
A policjant do mnie napisał za głupotę. Co? Teraz napiszemy trochę więcej. W jakiej głębokiej dupie chciałbym wiedzieć.
Kurwa, w mundurze, to nasz największy wróg.
A to ty jesteś, tylko że ciebie nie stać na mundur. Pie... się pie... Dziewczynę byście sobie znaleźli stulejarze. Co? Przecież ja nawet stulejarzem nie jestem. Tak jak olejnik na przykład.
Nienawidzę ich jak mogę i pluję im w mordę. Ściągają cię z ulicy, oskarżają o zbrodnie.
Ciekawe, co teraz na to odpisze nasz ukochany pan policjant.
Porządku pilnuje.
Pluję to ci stary do gęby na powitanie. No nie, policja mnie zgasiła właśnie. Ja się tak nie dam. Yy, ściągamy z ulicy biednych ludzi, tak zwanych cyganów. A ja napisałem:
Popychają cię pod ścianę, obszukują kurtkę, spodnie. Słuchasz ich uważnie, wysłuchujesz te plugastwa. Każdy taki pies to jebany pederasta.
nie wiem w sumie po co obszukujemy kurtki. Przecież wiadomo, że tam nic nie będzie. No to po co obszukują, skoro wiedzą, że nic nie będzie? Jak istnieją tacy biedacy, no, no może ma nóż, scyzoryk. Nie wiem, wszystko mogą mieć. Używasz mądrego słówka pederasta? To też mogę użyć. Homunculusie. Co? Homunculus nie istnieje? Bang.
Policja, policja nam dokucza.
Ciekawe, co na to nam odpisze. O, coś długo nie odpisuję, wam powiem. Więc może dobra, ja dalej dopiszę. Dokucza to ci mózg. Ło, normalnie mnie zgasił, że wam powiem.
Bo policja to skurwiele i jebane pedały. Nigdzie się nie ruszą, kurwa, bez policyjnej pały.
Pedał to w rowerku jest. Wow, co ty nie powiesz? Serio? Wątpię, że wiesz. Co? Ej, on mi czyta w ogóle w myślach. Ty, naprawdę. Chociaż może masz jakiegoś składaka. Ledwo jeżdżącego. Na pewno, chyba ty. Pałem to ty masz też, tylko że małą. Ło, na pewno, na pewno.
Uwielbiają napierdalać, poniżać, torturować. Nigdzie przed tym gównem ścierwem nie możesz się schować.
Naprawdę to są ostre słowa jak na mój wiek. No ale to jest też tekst piosenki, więc to pff, moja wina.
A może oni są niewinni?
Odpisał mi policjant, torturujemy osoby z autyzmem, Alzheimerem, a, a co? A Full H D? I tak dalej, czyli na przykład ciebie. Co? Czy on właśnie powiedział, że ja mam autyzm i A D H D?
To cię może stary, jak wróci na jebany amebo. Ej, ale bez przesady, że policja takie słowa? Naprawdę.
Nie, nie wiem.
Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Jak oni namierzą moje I P, Jezus Maria, jak oni do mnie przyjadą, to co będzie? Schować się nie możesz, bo jak ważysz dwieście kilo, to co zrobisz? No, na pewno ważę dwieście kilo, zapewne ważę, nie wiem, pięćdziesiąt coś maksymalnie.
Nadużycie władzy i poczucie siły. Czy nikt nie powstrzyma tej policyjnej kiły?
Powstrzyma, powstrzyma nas tylko duch komendanta Jarkowskiego. A skąd mam wiedzieć, kto to w ogóle jest?
Policja, policja nam dokucza.
Prezydenta trzymamy w niewoli. No fajnie, fajnie. Nie powtarzaj się. Chorujesz na perwersację? Co? Przykro mi. No fajnie, fajnie.
Być stróżem prawa to jest pomysł durny. Pierdolmy wszyscy razem policyjne kurwy.
O Jezus, dobra, teraz będę musiał uspokajać zapewne sytuację, bo teraz mnie zapewne tak zgasi i w ogóle zdisuje, więc będzie ostro, wam powiem tyle. Durny jak ty. Mhm, na, o nie, dobra, ja będę musiał już łagodzić sytuację. Napiszę, że to jest prank. Napisałem, że to jest prank i żeby mnie nie namierzali, ani nie bili i żeby nie brali tego na poważnie, tak? Żeby nie brali mnie do więzienia. Za późno. Co? Jezus Maria. Ja muszę chyba... Nie, ja muszę się wyprowadzić, ja muszę gdzieś uciec, nie wiem. Do innego kontynentu, albo chociaż do, nie wiem, kraju innego. Do Włoch, do Czech, nie wiem, byle gdzie, tak? Za późno, jeżeli sp... z wyrch czeka cię kara podwójna, podwójnie dłuższa. Co? Nie, Jezus Maria. On wszystko chyba mnie słyszy, co ja gadam. Nie, to jest... Jezus Maria. Masakra, nie? Jak on słyszy to, co ja gadam teraz? Obecnie grozi ci pięć lat więzienia za obrażenie funkcjonariusza. Co? Że nie mogę iść do więzienia! Ludzie zosta... Nie. Nie wiem, co zrobić. Ja muszę łagodzić tą sytuację. Jak uciekniesz, ma dziesięć, masz dziesięć lat. Napisałem, żeby nie, bo chcę dać panu pięćset złotych. Zrób papa dla dzieciństwa. Nie! Dobra. Dobra, ja kończę ten odcinek. To na tyle. Trzymajcie się i cześć! Dobra, tak na serio to pamiętajcie, że to jest po prostu ustawione tak i kanał do tego typa, co był tym policjantem, macie na dole w opisie, więc subskrybujcie go i mnie. Zostawiajcie łapeczki w górę, trzymajcie się i cześć!